Cześć, mam na imię Kasia. Od pewnego czasu pracuję w Nowym Jantarze, gdzie jestem odpowiedzialna między innymi za produkcję. Za produkcję naszych naturalnych wyrobów rzemieślniczych. Jednym z takich wyrobów, sztandarowym powiedziałabym naszym wyrobem, jest zakwas buraczany. Co to takiego? Zakwas buraczany to jest w 100% naturalny, żywy, niepasteryzowany napój, napój probiotyczny, który powstaje w wyniku naturalnej fermentacji buraka. W bardzo dobry sposób wzbogaca on naszą dietę w kiszonki. Kiszonki, zapewne to wiecie, są bardzo zdrowe. Jeśli nie wiecie, to właśnie się dowiedzieliście. Dla kogo? Dla wszystkich osób żyjących w stresie, pracujących, żyjących pod presją czasu, dla osób po chemioterapii, dla kobiet w ciąży, dla palaczy, dla osób nadużywających alkoholu, dla osób, które mają problemy z odpornością, żeby wzmocnić tą odporność. W dzisiejszych czasach ma to spore znaczenie. Zakwas ma bardzo fajny, przyjemny smak. On jest taki aksamitny, ale lekko kwaskowaty w smaku. I ma też bardzo piękny kolor. Zaraz Wam pokażę ten kolor. O, biedroneczka poleciała. Przy okazji zobaczycie, jak on jest świetnie zabezpieczony. Najpierw banderolka. Moment. Tak, zdejmujemy banderolkę. Teraz musimy tutaj taki links oderwać. No, nawet nie wiedziałam, że on jest tak dobrze zabezpieczony, słuchajcie. A zaraz tu się do niego dobiorę. O. Okej. O, on tak troszeczkę psyknie, ponieważ jeszcze troszkę zawsze w tej butelce pracuję i jest takie psyknięcie. I zaraz Wam pokażę, jaki on ma fantastyczny kolor. Mam nadzieję, że będzie to widać. O, ma przepiękny taki buraczkowy kolor. Pięknie pachnie, lekko czosnkiem i przyprawami. Bardzo przyjemny zapach. Właściwości zakwasu buraczanego są tak naprawdę nieocenione i wiele jest tych zdrowotnych właściwości. Między innymi zakwas buraczany działa bardzo mocno krwiotwórczo. Na czym polega ta jego krwiotwórczość i co to oznacza, opowiem Wam więcej, ale w następnym odcinku. Pa!